Jest tu dosyć wąsko i to mi się w sumie podoba. Idziemy do góry, do kolejnej sali. Cóż, ten korytarz zapamiętam. Niezły tu klimacik panuje, to jest coś, co ja lubię właśnie. Niemal średniowiecze, prawdziwe powiedzmy.
Ten odcinek zaczynamy od wejścia na poddasze spiralną klatką schodową, znajdującą się w narożniku domu zakonnego, która to wyprowadzi nas na samo poddasze budynku. Nic wyjątkowego się tutaj nie znajdowało poza spichlerzem czy też magazynem, ale był tam ganek, oczywiście dla straży z jakże ważnymi otworami strzelniczymi, który w zasadzie łączył dwie boczne baszty. Jak wspomnę trochę później na filmie, miałem też tym razem tego pecha, iż nie mogłem się dostać do wnętrza baszt obronnych, ponieważ były zamknięte. Zatem skierowałem się dalej, już na zewnątrz, na mur kurtynowy. Stąd ponownie zobaczymy piękną panoramę miasta i docenimy, jak potężna to była kiedyś warownia obronna, gdzie zapewne nie jeden z książąt pomorskich z rodu Gryfitów, podobnie jak ja, tego dnia, być może nawet też pochmurnego, przechadzał się tutaj po murze obronnym. Wiek XVI jest wiekiem bardzo istotnym dla naszego zamku, ponieważ kolejny z książąt pomorskich, najpierw Bogusław X, a później Barnim IX, modernizują twierdzę, która już wkrótce stanie się drugą najważniejszą ich ostoją zaraz po samym Szczecinie. Mi osobiście to się mniej podoba, ponieważ zamek zaczyna tracić swój gotycki, krzyżacki charakter, a zamienia się w renesansową rezydencję czasów nowożytnych. Oczywiście zmiana jest tylko częściowa, ponieważ nadal pozostanie tu zbrojownia, pozostaną tu komnaty, ale tym razem dla par książęcych, pomieszczenia dla gości i sala rycerska. Ale też w tym czasie pojawią się nowe budynki, takie jak kancelaria książęca i inne mniej znane budowle. Kolejne zmiany mają już miejsce w wieku XVII, gdzie znów mamy do czynienia z kolejnymi przemianami, bo z rezydencji książęcej zamek staje się siedzibą książęcych, ale wdów.
Cóż, jak widzicie, niestety znowu się rozpadało. Warunki nie dramatyczne. Oczywiście, że tu jest spoko, jest fajnie, deszczyk nie jest taki ostry. No i sobie teraz chodzę po murach dawnego zamku i zobaczymy, jak to wygląda od wewnątrz. I zobaczycie również wy.
Na filmie zobaczycie ten dom wdów, który powstał tutaj w roku 1623 po raz kolejny na polecenie jednego z książąt pomorskich. Znakomicie można go odróżnić od reszty zamczyska, ponieważ dzisiaj jest to budynek wybielony.
Jak dla mnie teraz najlepsza część zamku, ponieważ część, która pamięta czasy krucjat zakonu krzyżackiego.
Ludzie jednak toczą wojny i tragedia tych wydarzeń nie omija Bytowa i jego zamku.
Chcielibyście zdobywać ten zamek, to patrzcie.
Ponieważ 6 lat później, w roku 1629, wojska I Rzeszy, czyli Świętego Cesarstwa Rzymskiego, dewastują miasto tak samo jak jego twierdzę. Na szczęście obiekt w tamtym czasie zostaje jeszcze odbudowany przez jedną ze szlachetnych księżniczek, córkę jednego z Gryfitów, która jako wdowa później zamieszkała w bytowskim zamku. A co ciekawe, po bezpotomnej śmierci jednego z książąt Pomorza na mocy układu aż z roku 1526 ziemia bytowska powróci do Polski, a zamek stanie się siedzibą starosty polskiego. Ponownie spokój nie będzie trwał długo, ponieważ na Rzeczpospolitą spływa potop szwedzki i zamek w Bytowie zostaje poważnie zniszczony. Szwedzi nie mieli miłosierdzia dla tej budowli. Wysadzają basztę prochową, niszczą najstarszy gotycki dom prawości i palą pozostałe budynki. Nadal mamy do czynienia z wielką rozgrywką geopolityczną, ponieważ w roku 1657 ziemia bytowska staje się lennem brandenburskim, a jej nowy właściciel stara się odbudować warownię. Remontuje kancelarię, dom wdów, zakłada kolejne nowe pomieszczenia pełniące tutaj rolę administracyjne.
Zwyczajowo mam trochę pecha, ponieważ przygotowują nową wystawę i nie mogę się dostać do jednej z wież, no ale trudno. Nie zawsze musi być kawior.
Wszystkie te działania tak naprawdę nie wnoszą zbyt wiele, ponieważ stan zamkowych zabudowań jest fatalny i tak naprawdę obiekt nadal popada w ruinę, gdzie pod koniec XVII wieku najpiękniejsza i zarazem najważniejsza dla mnie część zostaje rozebrana, czyli gotycka partia zamczyska. Ale słuchajcie, rozbiórki wcale się jeszcze nie kończą, ponieważ w następnym stulecie trwają dalej. Rok 1751 to już jedne z ostatnich rozbiórek, gdzie twierdza już naprawdę nie przypomina tego, czym była w swoim założeniu na początku, za czasów krzyżowców. A po pierwszym rozbiorze Polski w roku 1772 Bytów staje się częścią Prus.
Teraz bardzo dobrze zobaczycie, jak kiedyś dziedziniec tego zamku był przedzielony na dwie części.
I dalej nie zmienia to wiele, ponieważ w roku 1783 zawala się klatka domu zakonnego, niszcząc ostatnią gotycką kopułę.
Tam sobie byłem przed chwilą.
Ciąg tragedii tego zamku trwa naprawdę długo, gdyż pierwsze prace konserwatorskie rozpoczynają się dopiero w roku 1930. Ale jak dobrze wiecie, nie mogło to z drugiej strony trwać długo, ponieważ 9 lat później wybucha II wojna światowa, gdzie prace zostają przerwane, ale tym razem na szczęście zamek zbytnio nie ucierpiał.
Spadające odłamki cegieł, no ciekawa sprawa tutaj.
Jakby to powiedzieć, nie wiem, czy mamy się czym chwalić, ale w trakcie II wojny światowej mieściła się tu siedziba Hitlerjugend, a po wojnie działało tu NKWD, prześladując polskich patriotów. Później też zamek był wykorzystywany jako zwykły magazyn i dopiero w latach 60. postanowiono, aby tą dumną, majestatyczną i wielką warownię odbudować.
Super rzecz, przejść się tutaj właśnie po tym zamku, po tej najstarszej jego części. Będę się przy tym upierał, bo to jest to, co kocham oczywiście, więc najlepiej mi się podoba mieszkanie dawnych krzyżowców.
Dzisiaj Dom Książąt Pomorskich jest hotelem, Dom Wdów jest biblioteką, a w najstarszej części zamczyska znajduje się muzeum. A wszystkie prace konserwatorskie ukończono w roku 1992. I mimo bardzo wielu przebudów, burzliwej historii i licznych rekonstrukcji odnajdziemy tutaj wiele gotyckich fragmentów. Dla przykładu kamienne mury obronne oraz dolne partie baszt i domu prawości. I jako innowacyjna twierdza przystosowana kiedyś do obrony z użyciem broni palnej jest na pewno bardzo ciekawym przykładem twierdzy zakonu krzyżackiego, niedocenianym zamkiem, który z pewnością warto zobaczyć i poczuć historię na własnej skórze.
Niestety to już koniec mojej wyprawy do Bytowa. Wracam powoli do Gdańska autobusem. Nie zapomnę też tego strajku rolników, który się tam odbywał. Polityczna sprawa, ale ciekawe rzeczy. Pochmurno wracam i to już jest taka końcowa moja relacja. Także dzięki, że byliście ze mną. Jeśli film Wam się podobał o zamku w Bytowie Krzyżackim, o ludzie idą za mną, to ciekawe, to wiadomo, zapraszam do subskrypcji, udostępniania, kciuka w górę, bo wiecie jak to jest, to zawsze pomaga kanałowi zdobywać zasięgi, jeśli uważacie, że on ma sens i filmy są dobre. Do zobaczenia oczywiście i do usłyszenia na kolejnych filmach i też myślę, że na Spotify'u właśnie o czym mówiłem, do usłyszenia. <laughs> Dzięki, cześć, pozdrawiam wszystkich.